Helena Modrzejewska, królowa sceny, gwiazda teatru, która zjednała sobie publiczność w Polsce i za granicą. Dorastając w kraju pozbawionym niepodległości, Modrzejewska wpisała się w pokolenie artystów, którzy tworzyli na przekór zaborcom, przyczyniając się do rozkwitu polskiej kultury i sztuki.
Już jako mała dziewczynka wystawiała swoje pierwsze sztuki.
A ja myślałam, że to my wcześniej <laughs> zaczynamy. Wtedy poznała swojego pierwszego.
Impresario. Dzięki niemu zadebiutowała w Bochni.
Później grała w Galicji.
I w Krakowie to tam rozwinęła swój talent aktorski.
Proszę, zapraszam.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Zacznijmy od pierwszej sceny drugiego aktu.
Mój opiekun powiada, że na scenie wiedeńskiej będę miała lepszą przyszłość niż na polskiej. Na razie mój niemiecki pozostawia wiele do życzenia.
Nie, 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 nie. Inaczej. Więcej pewności siebie. Modrzejewską otaczali artyści, pisarze. Miała romanse, skandale, marzyła o podróżach, scenach całego świata. I w drugim akcie marzenia zaczynają się spełniać. Musisz być pewna siebie. Jeszcze raz. Proszę.
Mój opiekun powiada, że na scenie wiedeńskiej będę miała lepszą przyszłość niż na polskiej.
Ładnie to wygląda.
Na razie mój niemiecki pozostawia wiele do życzenia, ale na pewno się zmieni i będę miała lepszy niemiecki.
Zupełnie tak, jak opowiadał mi dziadek. Też był garderobianym. Szył suknię do roli Adrienne Lecouvreur. Mówił, że wszyscy krytycy w Warszawie byli zachwyceni. Ciekawe, czy będą zachwyceni naszą młodą gwiazdą. Hmm. W tej zagrasz Helenę jako Ofelię, a w tamtej Marię Stuart. Dziadek opowiadał, że Modrzejewska w Stanach jako Julia miała taką suknię identyczną jak ta.
A Amerykanie chyba nie potrafili wymówić jej nazwiska. Ciekawe, czemu wyjechała z Polski. Przecież ją tu tak kochali.
Miała dość intryg i cenzury. Ale wracała. Wracała nieraz do kraju.
Moje serce pozostało jednak w Polsce. Czy grając za granicą nie pracuję dla kraju? Przecież Matejko, Rodakowski, Siemiradzki, inni artyści nadal są dziećmi Polski, pomimo że ich prace cenione są za granicą.
Helena Modrzejewska urodziła się dwunastego października tysiąc osiemset czterdziestego roku w Krakowie. Była pierwszą Polką, która podbiła sceny Ameryki i Europy. Występowała przez czterdzieści sześć lat około sześć tysięcy razy, wcielając się w ponad trzysta postaci. Wraz ze swoim zespołem odbyła dwadzieścia sześć tournée. Grała w ponad trzystu różnych miastach na świecie. Najwięcej na scenach krakowskich, warszawskich oraz nowojorskich. Jest uznawana za jedną z najwybitniejszych odtwórczyni szekspirowskich postaci. Zmarła w Bay City w Stanach Zjednoczonych ósmego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewiątego roku. Narodowy Bank Polski upamiętnił życie i twórczość wybitnej artystki Heleny Modrzejewskiej emisją srebrnych monet kolekcjonerskich. Narodowy Bank Polski. Dbamy o wartość pieniądza.